Budynek przy ulicy Stawki pięć siedem. Z tego budynku komenda oddziału S S nadzorowała w latach czterdzieści dwa czterdzieści trzy Umschlagplatz, na który codziennie spędzano tysiące mieszkańców getta, aby wywieźć ich do obozu śmierci w Treblince. Stawki sześć osiem. W tym budynku szkoły i przejściowo szpitala żydowskiego przetrzymywano Żydów przed ich wywiezieniem do Treblinki. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku odsłonięto mur, pomnik symbolizujący bramę na Umschlagplatz, na który spędzano tysiące mieszkańców getta, aby wywieźć ich do obozu śmierci. Nad wejściem czarna płyta z płaskorzeźbą przedstawiającą strzaskany las. Złamane drzewo to symbol śmierci. Strzaskany las symbolizuje masową zagładę. Obok wejścia na czarnym pasie napis Umschlagplatz. Na ścianie sąsiadującej z pomnikiem szkoły biały marmurowy pas z wykutym tekstem polskim, hebrajskim i żydowskim wersetu z księgi Hioba. Ziemio, nie kryj mojej krwi, iżby mój krzyk nie ustawał. Na wprost wejścia na ścianie wykuto czterysta czterdzieści osiem imion. Stanowią apel ofiar Umschlagplatzu, pozwalający żyjącym na odnalezienie imion swoich bliskich.
Na czterech tablicach napis po polsku, żydowsku, hebrajsku i angielsku. Tą drogą cierpienia i śmierci w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czterdziestym trzecim z utworzonego w Warszawie getta przeszło do hitlerowskich obozów zagłady ponad trzysta tysięcy Żydów. Symbol przejścia między życiem a śmiercią to wąski otwór w murze z widokiem na rosnące za nim drzewo. Symbol nadziei. Zamknięciem traktu pamięci, męczeństwa i walki Żydów jest blok na rogu ulicy Stawki i Dzikiej z napisem. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym Niemcy utworzyli w Warszawie tak zwaną żydowską dzielnicę mieszkaniową, getto, zamykając za murami czterysta pięćdziesiąt tysięcy Żydów, których wymordowali w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czterdziestym trzecim. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czterdziestym trzecim na terenie stadionu Skra przy ulicy Gibalskiego Niemcy rozstrzelali i pogrzebali ponad siedem tysięcy Żydów i Polaków. Po wojnie szczątki ofiar ekshumowano i przeniesiono na Wolski Cmentarz Powstańców Warszawy. Na pomniku w kształcie macewy napis po polsku i żydowsku. W mogile tej spoczywają szczątki sześć tysięcy pięćset osiemdziesięciu ośmiu Żydów, ofiar hitleryzmu, rozstrzelanych na boisku Skra. Cześć ich pamięci. W październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku na terenie dawnego boiska Skry odkryto jeszcze jedną mogiłę ze szczątkami około trzystu Żydów i Polaków. Prochy pomordowanych pochowane zostały trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w miejscu ich znalezienia. Na nieregularnym łomie piaskowca napis w czterech językach: ofiarom hitlerowskiego terroru spoczywającym w tej ziemi.
Dzięki fundacji imienia rodziny Nessenbaumów miejsce pochówku i wojennej egzekucji zostało zabezpieczone i upamiętnione symbolicznym cmentarzem pomnikiem. Pomnik to kilkumetrowy słup obłożony płytkami z szarego granitu, ustawiony na środku głębokiego owalnego zagłębienia, stanowi jakby swego rodzaju symboliczny stos ofiarny z płonącym na szczycie, w dni uroczyste promieniem gazowym.